Początek zmiany zwykle związany jest z niepokojem i lękiem. W naszych głowach pojawiają się pytania: czy dam radę lub jak ta zmiana wpłynie na mnie. Następnie stykamy się z narastającymi trudnościami. To może powodować poczucie zagrożenia lub poczucia winy. Mogą pojawić się myśli: nie dam rady, czy to dla mnie za dużo. Wreszcie narastające negatywne emocje i piętrzące się trudności mogą nas prowadzić do przygnębienia, zniechęcenia i braku wiary w jakiekolwiek rozwiązanie. Zapewne będzie dominować pytanie o sens tego wszystkiego. Z biegiem czasu i oswajaniem się z nową rzeczywistością pojawia się stopniowa akceptacja. Sceptycyzm powoli przechodzi w nadzieję. Nie wszystko jeszcze idzie po naszej myśli, ale ostrożnie możemy zacząć stwierdzać, że coś już się udaje. Po pewnym czasie przyzwyczajamy się do nowych realiów, opanowujemy nowe umiejętności i radzimy sobie całkiem dobrze. Spadające napięcie pozwala zacząć dostrzegać korzyści i nowe możliwości, a zaangażowanie niepostrzeżenie rośnie. Warto zaznaczyć, że nie zawsze proces zmian prowadzi do ich zakorzenienia. Nieadekwatne działania zarządzającego zmianą mogą prowadzić do wrogości, rozczarowania i spadku jakości pracy. Efektywne zarządzanie zmianą polega w głównej mierze na doborze odpowiednich działań na każdym jej etapie.